Bo mimo wszystko jednak tego materiału, który gdzieś tam wisi na górze, no może teraz jest trochę mocniejszy, ale może się okazać, że jest pod wpływem na przykład jakichś drgań. Można sobie zrobić krzywdę. Piękna kolorystyka, pięknie, pięknie, pięknie. Cudownie to wygląda. No i jest do wyjścia już kawałeczek. Także zaraz wyciągniemy, wyjdziemy stąd. Uwalony jak świnia, mokre buty, spocony, brudny, ale szczęśliwy. Bo ten typ tak ma. Jak się nie uwali, jak nie przypierdzieli głową, a przypierdzieliłem chyba z 2 czy 3 razy, co jest u mnie, jak zauważyliście, normą, co na filmach. No i cóż, panie i panowie, obwała. Już jesteśmy w drodze powrotnej, zobaczcie, jak to wszystko super wygląda. Coś powrzucali, butelki. A z drugiej strony bardzo stara butelka. Czy co zrobię, to tylko zdjęcie. No idziesz, idziesz.
Kurwa, one jakoś inaczej leżą. No dziwne kopalnie. No i próbujemy stąd wyleźć teraz, bo to jest właśnie na tej obwale. Tutaj delikatnie, ciszej trzeba się zachowywać. Bo mimo wszystko jednak tego materiału, który gdzieś tam wisi na górze, no może teraz jest trochę mocniejszy, ale może się okazać, że jest pod wpływem na przykład jakichś drgań. Można sobie zrobić krzywdę, bo to może się urwać. No szczególnie, że właśnie teraz trzeba będzie zejść tutaj z górki na pazurki. Dobrze, że to się tak mocno nie zawaliło, żeby nie było możliwości zejścia całkowite. Ja myślałem, że ten obwał będzie dużo gorszy. Widzę tutaj piaskowiec taki popękany. To blisko wejścia już w tej chwili, chyba że ktoś to zrobił. Bo i taka opcja też istnieje. Tak jak wspominałem, śpiochy robią różne dziwne rzeczy tutaj. Może się okazać, że to właśnie ich robota jest. Zobaczcie, swoją drogą, tutaj były odwierty robione. Ktoś próbował się tutaj dostać głębiej. No i został jeden kawałek, również dosyć ciężki. Spróbuję przejść go z wami. Pozwólcie, że tutaj znów zamieszam trochę, żeby światełko jednak świeciło. Będziemy próbowali wyjść, choć to jest, takie mam wrażenie, taka trochę bułka z masłem. No, lekko nie jest, bo może się okazać, patrzcie, robal tu jakiś łazi, komary, ale to blisko wyjścia, dosyć duża wilgotność. No i próbujemy przejść. Jak sarenka znów trzeba się tutaj poruszać. Patrzcie, już coraz bliżej wyjścia. Tam jest coraz cieplej. I zaczyna parować. I tu trzeba... O! Właśnie o tym myślałem. Tu trzeba bardzo uważać pod nogi, żeby się tak naprawdę za bardzo nie zmoczyć. Bo generalnie zmoczyć się to tutaj chyba trzeba. Znaczy może nie tyle trzeba, co raczej na to wychodzi. Zobaczcie. Piękna kolorystyka. Pięknie, pięknie, pięknie. Cudownie to wygląda. No i jest do wyjścia już kawałeczek.
Także zaraz wyciągniemy, wyjdziemy stąd. Udało się szczęśliwie wyjść. Za chwilę będzie sygnał do...
A tu wraca kolejna
<laughs> Tak, wraca, wraca, wraca.
Cały i zdrowy.
Zaraz trzeba będzie dać znać. O, zaparowany, zaraz wracam. Jak to Kiki powiedział, miejsce przednie. No przednie i tylne.
Tak.
Kiki, ile razy tu byłeś? A dzisiaj pobiliśmy rekord, nie?
Trzeci teraz. Rekord tak odległości. Tak.
Widzieliście, widzieliście? Ja byłem tu pierwszy raz, a już pobiłem rekord.
Hola, hola, musiałem przygotować teren.
Szalony jestem. No tak, oczywiście, Kiki znów zaczyna parować, bo tutaj pozwólcie, że przetrę trochę. Ło, ubrudziłem cały obiekt. No ale dobra, już jest okej. No, łapy całe uwalone, zobaczcie, z jednej strony.
Z drugiej strony, no niestety piaskowiec brudzi i to bardzo...
O, siemano.
O, ten następny brudas się wybrał. Ja już powiedziałem, że więcej z nim w tych spodniach nie idę. Po prostu wygląda jak amator.
Nie, no wiadomo.
Dobrze, że klapków i białych skarpetek nie wziął ze sobą.
Podkolonówek, ale klapki mam od pani Gabrysi, która ma
Nie, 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 nie. Dobra, dobra, dobra. Tego tematu nie było. Jak miałbym wam pokazać te klapki, to po prostu byłaby siara jak stąd do Berlina, z futerkiem, ze złotymi dodatkami.
fajne, amerykańskie. Nie moje, oczywiście.
Wiecie co?
Ale mam buty mokre, ale mam to gdzieś.
Nie wiem, jak mam to skomentować, nie wiem, jak mam to spuentować. Po prostu jestem zażenowany zachowaniem mojego kolegi. No ale cóż, no ten typ tak ma. Przyjechał do Polski i nie wie, jak się zachować, tak? Bo to przyjechał z dalekiego kraju.
Rozbiegany.
Ale wracając do tematu, mega wejście, mega sztolnia. Ciepło teraz na maksa. Powiem wam, tutaj na dworze temperatura w okolicach 28-29 stopni, natomiast w środku przyjemny chłodek, podobno 8 stopni, nie sprawdzałem, ale naprawdę megaśnie. No i taki wypad to ja lubię. Uwalony jak świnia, mokre buty, spocony, brudny, ale szczęśliwy, bo ten typ tak ma. Jak się nie uwali, jak nie przypierdzieli głową, a przypierdzieliłem chyba z 2 czy 3 razy, co jest u mnie, jak zauważyliście, normą, co na filmach zobaczycie. No, to nie ma szczęścia. Na dzisiaj to tyle. Oczywiście kolejny odcinek z Riese już w najbliższym tygodniu. Zapraszam serdecznie, bo będzie się działo. Chłopaki obiecali jeszcze pokazać parę fajnych miejsc, parę fajnych rzeczy, a ja się będę z wami nimi dzielił. Trzymajcie się, pamiętajcie o tych łapkach, o tych komentarzach. Komentujcie w ogóle, bo to jest bardzo przydatna rzecz. No dobra, Tom Dublin, tak, żeby nie było, Kiki również. Zapraszają, o, łapami machają, tak, kozaki idą. Z przodu oni niby nie słuchają. No, dobra, wystarczy. Tam, gdzie możecie, tam zostawcie po sobie ślad. Trzymajcie się ciepło, do zobaczyska, pa!
Kurwa, kurwa, jesteśmy w górę, tak? Powiem ci stary, że